To jest Układ Otwarty, a ja nazywam się Igor Janke. Profesor Maciej Duszczyk, Ośrodek Badań nad Migracjami Uniwersytetu Warszawskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jesteśmy w takiej trudnej sytuacji, bo z jednej strony jesteśmy prawie na wojnie, bo jesteśmy obiektem ataku, takiego mocno niekonwencjonalnego, ale jednak ataku, przed którym musimy się bronić i to bronić stanowczo, no bo jak ulegamy, to ten atak się zwiększa. A z drugiej strony narzędziem tego ataku są ludzie żywi, którzy pojawili się na naszej granicy i którym czasem trzeba, nie ma wyjścia, trzeba pomóc. Mam jest ten aspekt humanitarny. Z tego jest bardzo trudno wybrnąć, a jeszcze przy polskim podziale i przy polskiej wojnie wewnętrznej to oczywiście jest wykorzystywane przez wszystkie możliwe strony. Na ile sobie pańskim zdaniem dajemy z tym radę w tak trudnej sytuacji, a gdzie popełniamy błędy i co możemy zrobić inaczej?
Czy generalnie mamy do czynienia tak naprawdę z bardzo takim mocnym konfliktem politycznym, którego tak naprawdę o zasięgu globalnym, bo on jednak co najmniej dotyczy dwóch kontynentów. Natomiast głównym takim teatrem tego konfliktu politycznego jest granica polsko-białoruska. I teraz mamy tak naprawdę trzy podstawowe wątki, mi się wydaje, w tym kontekście. Mianowicie pierwszy wątek, że jest to zaplanowany plan przez Łukaszenkę i Putina i tu jest zgoda i Komisji Europejskiej, i opozycji, i rządu, i chyba wszystkich, którzy trochę trzeźwo patrzą na ten proces, to mówią, tak, to jest zaplanowana akcja Łukaszenki i Putina. Drugi wątek, chyba też tutaj istnieje bardzo daleko idąca zgoda, że granica musi być szczelna, czyli trzeba zrobić wszystko, żeby granica była jedynie bardzo rzadko przekraczana w sposób nielegalny, żeby jednak starać się koncentrować wszystkie te ruchy migracyjne na przejścia graniczne lub na inne miejsca, które będą tymczasowym miejscem, których jakieś osoby będą mogły przechodzić. Ale to już jest jakby inna sprawa. No generalnie przejścia graniczne służą temu, żeby przekraczać granice. I tu jest też zgoda, bo wydaje mi się, że nie ma chyba też osób, które mówiące o tym, trzeba granice rozszczelnić, wpuszczać wszystkich. No poza jakimś, wydaje mi się, fanatyzmem to tutaj nie mamy jakichś tutaj konfliktu.
Jest zgoda co do idei szczelności granicy, ale tak w konkrecie, tak jak mówię, no dobra, no to jak możemy uszczelnić tą granicę? Postawmy mur, no to to będzie szczelny, no to wtedy już jest bardzo silny sprzeciw. Jak to możemy stawiać mur? To jest niehumanitarne.
Tak, ale wydaje mi się, że to znaczy przeciwko budowie muru jest trochę organizacji pozarządowych, takich bardzo mocno nastawionych proczłowieczo, tak? Natomiast i też trzeba ich docenić, tak? Znaczy tu jest potrzebny pluralizm różnego rodzaju i ciężko, żeby mieć 100% poparcie. Natomiast jeśli chodzi o konflikt polityczny, bo trochę o tym mówimy, ja jestem politologiem, więc patrzę na to od strony takiego konfliktu politycznego, to jednak zarówno i opozycja, i rząd zgadzają się, że nawet ten mur jest czymś, co mogłoby być zasadne. Ale teraz musimy trochę zdawać sprawę, jak taki mur wygląda. To nie jest mur jak mur berliński z lat 50., tylko to jest naszpikowany elektroniką mur, który tak naprawdę jest bardzo aktywnym takim instrumentem zapobiegania nielegalnego przekraczania granicy. Mamy doświadczenia, czy to z Ceuty hiszpańskiej w Maroku, czy to granicy amerykańskiej, czy również między Palestyną a Izraelem. Więc mamy tutaj naprawdę doświadczenie, które możemy sobie to w pewien sposób opracować. Oczywiście też
No, między Palestyną a Izraelem to jest też taki mur, no taki trochę jak berliński.
tak, ale on też jest, ale oczywiście, znaczy tam są co kilka kilometrów jest gigantyczna strażnica napakowana elektroniką, z dronami, ze wszystkim, a więc tak to wygląda.
Ale oprócz tego jest naszpikowany. Plus elektronika.
Oczywiście tam też są pewne takie specjalne dziury, żeby na przykład niektórzy Palestyńczycy mogli do pracy się udawać na stronę izraelską, ale one są już monitorowane, trochę to jest inaczej. To jest trochę specyfika tego miejsca.
Ale takiego muru nie zbudujemy w tydzień.
Za jutro.
Tak.
Tak, absolutnie, absolutnie. Nie zbudujemy go w tydzień, natomiast jakby chyba zgoda jest co do tego, że ta granica musi być szczelna, nawet mówiąc o tym zaangażowanie większego wojska i tak dalej, i tak dalej. Natomiast chyba konflikt tak naprawdę toczy się wokół takiej pomocy humanitarnej, a więc w jaki sposób zdefiniować tę pomoc humanitarną i wydaje mi się, że mamy codziennie pewnego rodzaju trochę zmianę definicji, co to znaczy być humanitarnym. Ponieważ wiemy o tym, że granica nie jest szczelna, ponieważ jednak dużo, jeżeli mamy informację, że są zatrzymywani przemytnicy, a to są wiadomości z ostatnich dni, też z konferencji prasowej, które się prawie codziennie odbywają Straży Granicznej czy MSZ-u, to wiemy o tym, że ta granica nie jest szczelna, bo ci przemytnicy nie mieliby kogo odbierać, prawda? Więc jeżeli odbierają i w jakiejś tam sporej grupie, to znaczy, że oni tą granicę przechodzą, co nie jest dobrą oczywiście informacją. Jeżeli prawdą jest, że mamy w Niemczech też już no, co najmniej kilkaset osób i Niemcy mówią nam, że zatrzymują, też od razu uszczelnili swoją granicę, które przeszły przez Polskę, no to to nie jest komfortowa sytuacja, kiedy przez terytorium Polski przechodzą osoby przewożone najczęściej w jakichś, czy to taksówkach, znaczy taksówkach, samochodach, tirach i tak dalej, i tak dalej, ciężarówkach, które ich przewożą, bo to też znamy w pewien sposób, bo tak się ten proceder odbywa.
Kilkaset osób, które przeszły przez Polskę z Białorusi.
Natomiast jakby mamy główny konflikt, mówiąc, co to jest kwestia humanitarna. I teraz myślę, że rząd zorientował się, to jest moja jakby trochę spekulacja, ale tak mi się wydaje. Rząd zorientował się, że jednak te zdjęcia dzieci, które są przy tej Straży Granicznej i tak dalej, i tak dalej, one jednak odegrały bardzo mocną rolę, ponieważ nie wydala się dzieci na granicę. I teraz jeżeli by można było powiedzieć w taki sposób absolutnie logiczny, jeżeli nawet wszystko prawdą jest, co mówi Straż Graniczna i polski MSZ, czy Ministerstwo Spraw Wewnętrznych, to te osoby z dziećmi powinny być odstawione do punktu granicznego, a nie na bagna. To chyba się zgodzimy z tym wszystkim, prawda? Jeżeli już, powiedzmy, chcieli do Niemiec, musieli zostać wydaleni, cokolwiek. Zgadzamy się, powiedzmy, że tak to wyglądało, no to jednak z dziećmi nie odstawiamy ich na stronę do lasu, tylko odstawiamy ich na przejście graniczne, mogą po prostu być bezpieczni. Ja wiem, że trudno w tym momencie ich Białorusi nie przejmą, ale to jest ten właśnie taki wątek, gdzie jesteśmy humanitarni i gdzie możemy w pewien sposób przestrzegać podstawowych praw człowieka.
W Polsce do tej pory wydawało się, że odstawianie dzieci do lasu nie było akceptowalne. Okazało się, że jednak pewna część społeczeństwa w pewien sposób to akceptuje. I to jest troszkę groźne, bo to jest pytanie, co jest dalej. Więc jesteśmy naprawdę w bardzo trudnym takim punkcie definiowania sobie, w jaki sposób możemy być humanitarni i jak to ten odruch humanitarny ostatecznie zdefiniować.
Znaczy myślę, że zgodzę się z tym, że musimy być, powinniśmy być humanitarni, bo jesteśmy ludźmi i kiedy jest dziecko idzie dróżką czy czymkolwiek, no trzeba mu pomóc niezależnie od tego, co to za dziecko. Nie? Ale z drugiej...
Znaczy pan redaktor i ja pewnie tak, natomiast jeżeli patrzymy sobie na przykład na pewną grupę, ponieważ ja dużo też uczestniczę w mediach społecznościowych, obserwuję, może nie jestem bardzo aktywny, ale obserwuję media społecznościowe, to jednak komentarze, które się pojawiają, ja wiem, że to są bardzo często boty i tak dalej, i tak dalej, ale również pewna część, powiedzmy, mediów bardzo mocno tłumaczy teraz ten ruch, a więc można powiedzieć, jakoś w świadomości części polskiego społeczeństwa da się wytłumaczyć wysłanie dzieci do lasu czy na bagna. No, ja mam z tym problem, tak, ja mam z tym problem, ale
Ja też mam z tym problem, ale też myślę, próbując analizować to zupełnie na chłodno, to myślę też, że jest tak, że jesteśmy w takim etapie, na takim etapie wewnętrznej wojny, że dla części społeczeństwa cokolwiek zrobi rząd, będzie źle i czy te dzieci zawiezie w lewo, w prawo, czy prosto, czy nic nie zrobi, to zawsze, zawsze będzie źle, a dla części społeczeństwa cokolwiek nie zrobi, czy zawiezie w lewo, w prawo, czy zostawi, czy wypchnie za granicę, to będzie dobrze, bo trzeba bronić naszego rządu. Do takiej absurdalnej sytuacji trochę doszliśmy.
to się fanatyzm nazywa z każdej strony.
To nie usprawiedliwia. Tak, to nie usprawiedliwia i to moim zdaniem skutkiem tego z jednej strony jest akceptacja takie zachowania, jakich pan mówi, takie teksty, że to właściwie dobrze, ale z drugiej strony też takie no nieodpowiedzialne zachowania, które mieliśmy na początku tego konfliktu, prawda, kiedy no, biegali ci tam posłowie, już nie chcę wracać do tych sytuacji, niby pomagają, znaczy, którzy no, powołują się na humanitaryzm i chcą pomagać z drugiej strony, ale tak naprawdę utrudniają całą sytuację. No bo sytuacja jest bardzo, bardzo trudna i rządzący ktokolwiek nie jest, no dzisiaj jest ta władza, tak, będzie kiedyś inna, w takiej samej sytuacji, no ma przede wszystkim odpowiedzialność za ochronę granic, ochronę państwa, za bezpieczeństwo nasze. No.
Panie rektorze, tak, tylko że na to nakłada nam się jeszcze pewne zobowiązania międzynarodowe i te, do których się zobowiązaliśmy się do ich przestrzegania, prawda? Ja nie jestem fanatykiem, bo wiem o tym, że mamy bardzo trudną sytuację, na którą powiedzmy pół roku temu trudno było przewidzieć. Parę osób to przewidywało, między innymi ja, natomiast jakby zdaję sobie z tego sprawę, że to był tak trochę political fiction scenariusz, że jakby trudno było, nie wiem, budować mur 2 lata temu, przewidując, że za 2 lata może być rewolucja na Białorusi, a następnie sfałszowane wybory, przemoc itd., itd.
Jasne.
Ja sobie zdaję sprawę.
Ale zgadzam się z panem, że można byłoby przynajmniej teoretycznie przygotować się na taki scenariusz i opracować rozmaite rozwiązanie, żeby wiedzieć, co zrobić, kiedy pojawią się matki z dziećmi jesienią na bagnach przygranicznych. To właśnie powinien działać automat.
Tak jest. Oczywiście, tylko i teraz jakby, czyli jakby patrząc na to, z czym mamy dzisiaj do czynienia, to się będzie zmieniało oczywiście w czasie, ale z czym mamy do czynienia, czyli jednak tak, czyli mamy tak, na pewno jest atak Łukaszenki, na pewno trzeba zablokować granicę, mamy problem z tym elementem humanitarnym i jeszcze jest jeden problem, którym ja widzę, jakby patrz, opisując to językiem trochę polityki, mianowicie obydwie strony trochę mają przeciwstawne poglądy, czy pomaganie dzieciom będzie wykorzystywane przez Łukaszenkę w dobrym celu, czy w złym celu, prawda? Więc to kwestia medialna. Jedna strona mówi w następujący sposób. Jeżeli wpuścimy te dzieci, to Łukaszenka natychmiast to wykorzysta i powie, słuchajcie, to nieprawda jest, że granica jest szczelna, zobaczcie, przyjmują, przyjedziecie z dziećmi, to was po prostu wpuszczą, no bo są humanitarni, zobaczcie, jacy frajerzy. Przepraszam, że tak sobie to strywializuję. Druga strona mówi o tym, nie, nie, to nie tak jest, bo jeżeli zaczną być śmierci na granicy, to Łukaszenka pokaże, jakim jesteście państwem. Chcecie do Unii Europejskiej, zobaczcie, co Polacy jako członkowie Unii Europejskiej robią. Natychmiast to będzie podchwycone przez opinię publiczną, część opinii publicznej na Zachodzie i naprawdę możemy bardzo mocno stracić wizerunkowo. Mi jest trochę bliżej do tego drugiego aspektu, tak? Tak sobie tłumaczę, że patrząc na moją wiedzę w zakresie migracji, to wydaje mi się, że Łukaszenka może grać właśnie trochę jak opozycja bardziej mówi, niż tak jak mówi rząd, ale mamy tutaj też istotny konflikt. Jedni mają swoje racje i drudzy mają swoje racje, a więc też trzeba sobie zdawać z tego sprawę. I teraz te dwie kwestie są praktycznie nierozwiązywalne.
I nie ma dobrego, no właśnie, nie ma dobrego wyjścia z tej sytuacji, bo zapewne coś się zdarzy.
Tak jest.
Trudno uwierzyć, że skoro już kilka osób, czy kilka, czy nie wiem ile osób straciło życie, że będą następne osoby, że będzie jakaś prowokacja ze strony strażników białoruskich, że gdzieś może paść jakiś strzał, że może nagle dynamika zdarzeń może potoczyć się w jakimś zupełnie dramatycznym kierunku.
My tego nie wiemy.
I to na to nie mamy wpływu i tak na tym i tak będzie źle, i tak będzie źle. Możemy tylko próbować zminimalizować te ryzyka. Więc żeby zminimalizować, to co pańskim zdaniem powinniśmy w tej sytuacji, która jest dziś, robić?
Jednak cały czas, pomimo niedawnej wizyty szefa Frontexu, Ja bym jednak to zeuropeizował, tak? Znaczy powiedziałbym, że to nie jest konflikt polsko-białoruski, bo tak jak powiedziałem na początku naszej rozmowy, to jest konflikt globalny, tak?
Tak.
To jest główny, taki naprawdę istotny konflikt polityczny, bo on nie jest militarny. Znaczy ja nie lubię tego słowa wojna hybrydowa, bo wojna hybrydowa co to oznacza? Oznacza działania zbrojne plus taką akcję medialną przeciwko państwu zaatakowanemu, żeby go ośmieszyć w opinii międzynarodowej, że nikt mu nie pomógł. To jest wojna hybrydowa. Natomiast mamy normalny konflikt polityczny między dwoma ścierającymi się ugrupowaniami. Jedni po stronie demokratycznej, drudzy po stronie, no co dużo mówić, totalitarnej. I polska granica jest tym teatrem tego konfliktu. A więc jeżeli tak jest, no to musimy jednak to zeuropeizować, tak? Znaczy
Nawet jeśli polska armia i polska straż graniczna jest w stanie samodzielnie, fizycznie, przyjmijmy takie założenie, ochronić tę granicę w jakimś tam w najbliższym czasie, to zgadzam się z tym, że chociażby politycznie, wizerunkowo to będzie zupełnie inna rozmowa, bo wtedy będą też będą przedstawiciele innych państw, będą żołnierze czy strażnicy z innych służb.
ktoś... Słyszałem niezły komentarz w pewnym momencie kogoś, nie pomnę teraz kogo, przepraszam za to, że nie przypomnę sobie, któż to był, który powiedział coś takiego: jeżeli naprawdę białoruscy strażnicy graniczni mierzą z broni ostrej do Polaków, to jest nie do zaakceptowania. Ale jeżeli tam by się pojawili Niemcy czy Francuzi, to jednak troszkę jest inny wymiar tego wszystkiego, prawda?
Tak. I będzie zupełnie łatwiej, inaczej nam o tym rozmawiać i inaczej siły międzynarodowe, społeczność międzynarodowa będzie zmuszona reagować na to, bo to jest okrutne i wiemy, jak to straszne jest, że inaczej brzmi śmierć, informacja o śmierci jednego człowieka, nie wymienię teraz żadnego kraju, tak, jakiegoś biednego kraju w Afryce czy w Azji, a inaczej brzmi informacja o śmierci Niemca, Francuza, Szweda.
Oczywiście. Oby takie rzeczy się nie zdarzyły, oczywiście.
Tak, oby się nie zdarzyło, ale tak jest.
Ale
Dobrze, to zgadzamy się co do tego, że dobrze było ten konflikt umiędzynarodowić.
jeszcze może tak.
Mhm.
Druga kwestia moim zdaniem tutaj...
A ten aspekt humanitarny, jak zrobić, żeby być człowiekiem? Z jednej strony po prostu jesteśmy ludźmi, mamy obowiązek pomagać tym, którzy są w dramatycznej sytuacji, no ale jednocześnie nie dawać argumentów Łukaszence do tego, żeby tych ludzi wysłał jeszcze więcej.
Znaczy to jest, na to pytanie nie da się bardzo prosto odpowiedzieć, ponieważ co znaczy być humanitarym? To trochę już mówiliśmy o tym, jak zdefiniować ten humanitaryzm. Dla mnie przyjmowanie rodzin z dziećmi jest elementem humanitaryzmu, na który powinniśmy sobie pozwolić. Ale za tym wszystkim powinna być bardzo dobrze przeprowadzona kampania informacyjna, że my przyjmujemy te dzieci, ale to nie znaczy, że one u nas zostaną. Znaczy, po prostu ja nie mogę zaakceptować tego odsyłania, tak najnormalniej w świecie. A więc jeżeli już te dzieci się pojawiają, nie będzie ich dziesiątki tysięcy, to powinniśmy udzielić im po prostu schronienia i zaangażować również Unię Europejską w tym wszystkim, żeby ewentualnie im pomagać.
Nie sądzę, żeby tutaj jest jakiś system relokacji, który się jednak skompromitował w poprzednim czasie 2016-17, był tutaj zastosowany, ale pewne mechanizmy można byłoby tu zastosować. Dlaczego? Ponieważ zauważmy tą sytuację tych dzieci, nie powiem z miejscowości, ponieważ burmistrz wyraźnie prosił o tym, żeby nie mówić, żeby nie negatywnie tej miejscowości nie postrzegać, bo oni świetną robotę teraz robią przecież ci ludzie, którzy tam zdecydowali się na tę uruchomienie tego punktu wsparcia. To jest taki element właśnie humanitaryzmu. Natomiast wiemy, o które dzieciaki chodzi z tej Straży Granicznej. No to pojawiają się informacje, że oni jednak jakoś tam trafili do tych Niemiec, prawda? A więc Niemcy ich przyjęli, z tego co rozumiem. Jeżeli ta historia jest prawdziwa, to się da tym w jakiś sposób zarządzić, tylko trzeba rozmawiać i współpracować, tak? Znaczy uruchomić te europejskie mechanizmy radzenia sobie z tymi problemami. Ja zawsze mówię o czymś takim, co nazywa się Rapid Border Intervention Teams, to jest taki mechanizm Unii Europejskiej, który powoduje to, jeżeli państwo jedno jest właśnie w takiej sytuacji jak Polska, to uruchamia się tak zwany szybki system reagowania w takiej sytuacji i po prostu ci urzędnicy przyjeżdżają, trochę Straży Granicznej i zaczynamy tym po prostu zajmować. Oni są łącznikami z rządami swoich państw po to, żeby można było z tym procesem sobie poradzić. Tylko że jeszcze jest jeden aspekt, chyba to pan redaktor się też również ze mną zgodzi, mianowicie, że powinniśmy jednak przemyśleć obecność dziennikarzy w tym pasie. Ponieważ to jest nie do zaakceptowania jednak, że jest to jakaś strefa wyjęta spod kontroli społecznej, a kontrolę społeczną prowadzą dziennikarze. Ja nawet byłbym w stanie zaakceptować sobie jakieś bardzo daleko idące obostrzenia w zakresie wydawania pozwoleń na wjazd dziennikarzom. Nie wiem, jedna osoba z redakcji, nawet wybrana przez MSZ, żeby nie było już tutaj przez MSW, żeby nie było tutaj podejrzeń, że to jest osoba antyrządowa i tak dalej, i tak dalej, ale żeby jednak ta pewna kontrola społeczna tutaj nastąpiła, bo to by uwiarygodniło to wszystko, co my robimy. Na razie pierwszy taki element, który się pojawia w komentarzach, my nie wierzymy rządowi, bo nikt tego nie może potwierdzić.
Zgadzam się z panem, że dobrze by było, aby tak było. Właściwie w tych wszystkich trzech elementach, czyli trzeba umiędzynarodowić ten projekt, przyjmować dzieci, jeśli takie się pojawiają, zaopiekować się nimi, stać nas na to, to nie ma, ta grupa nie będzie tak ogromna. I tak kontrolować to. Jest pewien problem, ponieważ poziom z mediami, i mówię to siedząc tutaj i rozmawiając z panem, poziom konfliktu w Polsce jest tak duży i media uczestniczą w tym konflikcie i są takie sytuacje, w których też dziennikarze, tak jak inni, mają swoje emocje, swoje sympatie i też czasami idą krok za daleko i mogą utrudnić sytuację na granicy, ale zgadzam się, że taka zupełna izolacja tego dzisiaj wydaje mi się krokiem zbyt daleko idącym.
Panie redaktorze, moim zdaniem w Polsce znalazłoby się 20 dziennikarzy, do której z jednej i druga strona powiedziałaby, mamy do was zaufanie, jesteście porządnymi ludźmi. Ja nie mówię, że musi być ich 1000, tak?
A to na pewno, a to na pewno, tak.
Niech będzie ich 20.
Tylko z drugiej strony, jeśli nie będzie, no właśnie pod warunkiem, że to będzie w jakiś sposób limitowane, no bo jak się zjedzie, wyobraża pan sobie wszystkie stacje telewizyjne, wszystkie portale informacyjne i tak dalej, i tak dalej, to oczywiście będziemy mieć po prostu jatkę nieprawdopodobną.
Ale po to są akredytacje. A nie, oczywiście. Tak, tylko że to jest, panie redaktorze, to jest pewne zarządzanie państwem, które traktuje serio konflikt i chce go rozwiązać. Bo jeżeli patrzymy sobie na różne typy państw, to ja mówię o państwie, które jest aktywne w zarządzaniu kryzysem. Czyli ono jest w stanie powiedzieć, nie możemy wpuścić dziennikarzy, bo tak jak pan powiedział, mamy również konflikt tam i to może powodować większy problem. Ale doceniamy rolę dziennikarzy i kontroli społecznej, bo jesteśmy państwem demokratycznym, a więc wybieramy, mamy jakiś schemat wyboru i dajemy tych 20 dziennikarzy i oni są waszymi oczami i uszami, bo wy im wierzycie i my im wierzymy.
Zgadzam się.
A więc to będzie coś. Jakaś elita oczywiście się to wybiera, ale w takim trochę sytuacji żyjemy, tak?
I też się z tym w takiej formule uważam, że byłoby to dobre rozwiązanie i taka kontrola ze strony mediów różnych, w jaki sposób weryfikowanych rzeczywiście, aczkolwiek w Polsce dzisiaj weryfikować to pan natychmiast będzie kolejna gigantyczna debata, ale stworzenie takiego pulu dziennikarzy, który mógłby to obserwować, wydaje mi się dobre. Zgodziliśmy się właśnie w wszystkich czterech sprawach. Maciej Duszczyk, dziękuję panu bardzo.
Dziękuję bardzo.
To był Układ Otwarty. Wspieraj na patronite.pl.